What will win in a drag race between a Ford F-150 Raptor R and a Tesla Cybertruck?
Co wygra w wyścigu między Fordem F-150 Raptor R a Teslą Cybertruck?
Are we going to find out?
Dowiemy się, bo zamierzam się nimi ścigać na ćwierć mili.
Because I'm going to race them over the standard quarter mile. I'm Matt Watson, and you're watching CarWow.
Jestem Matt Watson, a to jest carwow.
Now let me tell you about this Ford F-150 Raptor.
Opowiem wam o tym Fordzie F-150 Raptor.
I'm here at Tesla's Gigafactory in Austin, Texas.
Jestem tu w Gigafactory Tesli w Austin w Teksasie.
Actually, considering I'm in a Ford F-150 Raptor, I feel like I need some appropriate headwear.
Właściwie biorąc pod uwagę, jestem w Teksasie w Fordzie F-150 Raptor i potrzebuję odpowiedniego nakrycia głowy.
It's probably not quite right, but it's the closest thing I've got to a Stetson.
Raczej nie jest do końca odpowiedni, ale to najbliższa rzecz.
Yeehaw! Hey boy! We're gonna whoop some ass today! Sorry, all you that was a dreadful accent.
Przepraszam, Amerykanie, to był okropny akcent.
So, you're right.
Sam wszystko ok? Lepiej niż u ciebie.
Better than you, I think.
Tak, mam na sobie kapelusz i nie powinieneś się ze mnie śmiać, bo w twoim samochodzie jest kapelusz dla ciebie.
Yeah, I've got a hat on. You shouldn't really be laughing at me because there's a hat in there for you from your car. Can you put your hat on, please?
Możesz go założyć? Jasne, podoba mi się, jest fajne.
Yeah, I like this hat.
That's a fisherman's hat.
To czapka rybaka, stąd taki napis.
That's why it says what it says on the...
Yeah, we got it from a bait shop.
Kupiliśmy ją w sklepie wędkarskim.
That's the wrong hat.
To nie ta czapka.
There's another hat in there that I actually want you to wear, which is more like my hat.
Chcę, żebyś założył coś, co bardziej przypomina kapelusz.
Please can you put that hat on?
Możesz założyć?
Okay.
No dobra.
How big is your head?
Jak duża jest twoja głowa?
Yes, I do have a big head, but this is like a child's hat.
Mam dużą głowę. Ale to jest dziecięcy kapelusz chyba.
Can you put it on your head, please?
Możesz go założyć?
You see, the reason we're wearing these hats is to illustrate just the performance of these cars, because they might throw us back in our seats and our hats will get crushed or...
Powodem, dla którego nosimy te kapelusze, jest zilustrowanie osiągów tych samochodów, bo mogą one wyrzucić nas z powrotem na tylne siedzenia, a nasze kapelusze zostaną zmiażdżone. Albo siła G sprawi, że spadną z twojej głowy.
I can feel how it's just gently perching like a pigeon on the top of my head.
Czuję, że spadnie na 100%.
This is going to go in the back seat.
Okej, od nakryć głowy przejdźmy do statystyk pojazdów.
Let's move on from the hat to talk about the stats of the vehicles. This Ford F-150 Raptor R has a 5.2 litre supercharged V8, which puts out 700 horsepower and 870 newton meters of torque, driving all four wheels by a 10-speed automatic gearbox, weighs in at 2.7 tons and costs $109,000.
Ford F-150 Raptor R ma doładowany silnik V8 5,2 litra. 700 koni, 870 Nm. Napęd na 4 koła, 9-biegowa automatyczna skrzynia, waży 2,7 tony. Kosztuje 440 tysięcy złotych. Podaj statystyki Tesli, proszę.
You look a little bit like Woody from Toy Story.
Wyglądasz jak Woody z Toy Story.
That's a brave statement coming from you and your stature.
To odważne stwierdzenie, biorąc pod uwagę twoją posturę. Ale okej, niech będzie.
So this is the Tesla Cybertruck, the Cyber Beast Edition, which is a tri-motor.
To jest Tesla Cybertruck Beast Edition, czyli pojazd z trzema silnikami.
So it's got two motors on the rear axle, one at the front.
Dwa silniki na tylnej osi, jeden z przodu, 845 koni, 930 Nm.
It's got 845 horsepower, 930 newton meters of torque, rear-wheel drive, single-speed auto gearbox.
Napęd na 4 koła, jednobiegowa skrzynia.
It weighs 3,084 kilograms and a starting price of $96,000.
Waży 3084 kg. No i cena startowa to 400 tysięcy.
Do you know what? Let's just compare these car stats, well, trucks stats side by side.
Wiesz co, porównajmy statystyki tych samochodów.
Before we get into the racing, if you like these videos and you haven't done so already, make sure you're subscribed to this channel and hit the bell icon to turn your notifications on.
Zanim przejdziemy do wyścigów, jeżeli podobają Ci się te filmy, a jeszcze tego nie zrobiłeś, upewnij się, że subskrybujesz ten kanał.
That way you won't miss our next upload.
W ten sposób nie przegapisz żadnego z naszych filmów.
We've got something really cool coming you don't want to miss out, so subscribe now.
Mamy coś naprawdę fajnego, czego nie chcesz przegapić, więc zasubskrybuj teraz.
Anyway, let's do the CarWow customary sound check.
Sprawdźmy brzmienie.
So I'm going to rev up this V8.
Podkręcę to V8.
Oh, the whole thing shakes.
Wszystko się trzęsie.
It's wicked.
To jest niesamowite.
But a supercharger, a lot of exhaust.
Czuć, że jest super doładowany. Niezły wydech. Powodzenia w konkurowaniu z tym w twoim cichym elektryku.
Yeah, I can't make that I'm afraid.
Chyba nie zrobię takiego hałasu.
Would you do the thing that we normally do, where you now have to make a noise?
Czy możesz zrobić to, co zwykle robimy? Wydać własny hałas?
Emit your own noise to substitute the one lacking from your car. That sounded like one of the fart noises they have on Cybertruck.
To brzmi jak jeden z odgłosów pierdzenia, które mają w Cybertrucku. W rzeczywistości mógłbyś prawdopodobnie sprzedać licencję na to Tesli, a oni mogliby to pobrać do systemu.
In fact, you could probably sell license of that to Tesla and they could actually download it onto their system.
If Elon's in, I could go do a live demo for him.
Nie ma problemu, to było demo dla Elona.
I'm sure he'd love that.
Jestem pewien, że mu by się spodobało.
<laughs> Like, what better thing to do with his time.
Wyobrażam sobie, jak do niego podchodzisz i mu to pokazujesz.
You could just go walk up to the man and just go. Anyway, let's get on with the racing.
W każdym razie przejdźmy do wyścigów. No ale Cybertruck wystartował.
Take off.
Come on!
My
Jestem totalnie zniszczony.
absolutely destroyed. Woohoo! That smug look while wearing that hat.
To twoje spojrzenie, gdy nosisz ten kapelusz, wyglądasz naprawdę zabawnie. A spadaj.
People in glass houses, Mr. Watson.
Nie ma o czym gadać, panie Watson.
Absolutely clear win. I think I could get a better launch though.
Wygrana. Myślę jednak, że mógłbym uzyskać lepszy start.
I think my tyres have got a little bit of heat into them. I don't. No, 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 no. The hat back on, please.
Kapelusz na głowę. Tak jest wygodniej.
This is much more comfortable.
Come on, you know the rules.
Znasz zasady.
You'll be disqualified if you're not in the right hat.
Zostaniesz zdyskwalifikowany, jeżeli nie będziesz miał kapelusza.
I know the rules in as much as you make things up all the time, all day long.
Znam zasady, o ile ich nie zmyślasz cały czas.
Listen, get the other hat on.
Słuchaj, załóż kapelusz. A teraz kolejny wyścig.
Anyway, let's do another race. New plan. I'm not going to hold it so long on the brake.
Nowy plan, nie zamierzam trzymać się go tak długo na hamulcu.
I had a better start then.
Miałem lepszy start.
Woohoo! It's not going to be better than that.
Jednak nie będzie lepiej.
That was a good hook.
No.
On nie ma szans.
Yeah.
You got a good launch, though.
Ale miałeś dobry start.
I'll give you that.
No, niewystarczająco.
Wasn't good enough though, was it?
No to prawda.
I make noises when this takes off.
Wydaję dźwięki, kiedy odpalam.
He's like, I get on a roll. Woohoo! <laughs>
Woohoo! This is real, real, real quick.
To jest naprawdę szybkie. Ale nie jest wystarczająco szybkie.
It's just not quick enough. I think I could probably get slightly better launch and bring you a bit closer, but not by much.
Myślę, że mógłbym nieco lepiej wystartować i podbić do ciebie trochę bliżej, no ale niewiele. Pozwól mi spróbować raz jeszcze, dla pewności.
Let me just give it one more go, just to be sure.
Jeżeli się zgodzę, to czy mogę już założyć moją czapkę?
If I let you have one more go, can I put on my fisherman Baiting hat.
No.
Ale moja głowa jest za duża i ściskam ją tak mocno, że nie mogę tego utrzymać.
My head is way too big and I'm squeezing it on so hard to keep it to stay. It's only on the front of my forehead.
To jak z prezerwatywą.
The exact opposite of what it's like for you and condoms.
Przecież to dokładnie odwrotne do tego, co masz z kondomem.
What's a condom?
Co to kondom? O, chciałbyś wiedzieć, założę się.
Yeah, I bet you wish you knew.
Jak tylko to wyszło z moich ust, to po prostu wiedziałem, że to powiesz.
As soon as that came out of my mouth, I just knew that was coming.
You see, Sam's just had one child.
Widzicie, Sam ma tylko jedno dziecko. Jego dziecko ma chyba 9 miesięcy.
I think his child's 9 months old. He's now got another one on the way.
Teraz ma kolejne w drodze.
I'm going to build up all the boost, all of it, like a fucking Bronco when you get it on full boost.
No dobra, teraz użyję cały boost. No, będę jechał na pełnej mocy.
Yeah. Freaking frick, that was mega off the line.
To był dobry start. No, ale już zostałem w tyle.
This doesn't like braking.
Nie lubi hamować.
<laughs> That was so funny.
To było zabawne, wyglądało, jakbyś nie zauważył mety.
It looked like you were still in the race. <laughs>
You definitely will.
Wygrałeś. Tak, to był dobry start.
Yeah, that was a good launch that time. Did you have a good launch?
Czy twój był dobry?
It was an all right launch, it was all right.
Tak, to był dobry start.
Let's do the thing. So then what exactly happened?
No to co się stało?
Well, the Tesla won.
Tesla pokonała ćwierć mili w 11,2 sekundy.
It completed the standard quarter mile in 11.2 seconds.
Fordowi zajęło to 12,4.
The Ford took 12.4 seconds. Now we have a rolling race from 20 miles an hour.
Teraz start lotny od 32 km na godzinę.
Manual mode for the gearbox for me.
Tryb ręczny dla skrzyni biegów w moim przypadku.
3, 2, 1, go. This is actually really good.
To jest naprawdę dobre.
<laughs> Oh my God, my hat.
Mój Boże, mój kapelusz.
Hold my hat on.
Wow. But now <laughs> it's over.
No i to koniec.
What happened?
Co się stało? Mój kapelusz spadł.
My hat came off.
<laughs>
Jest szybszy w starcie lotnym niż ruszając z linii, serio.
Rolling, then off the line. Does that make sense?
Hej, wygrałeś.
Yeah, you won that.
Test hamowania?
Brake test?
Tego też nie wygram.
I'm not going to win that either, but let's do it.
Ale zróbmy to.
I'm beating you in reverse.
Pokonuję cię w cofaniu.
I'm winning the reversing race.
Wygram wyścig cofania.
Yeah.
Nie mogę szybciej.
I'm flat out.
This is doing like 26 mile an hour, and it'll go faster in reverse.
Ja jadę z 35, będzie szybciej.
It'll do 30 and more.
No 50.
31 miles an hour in reverse.
Ponad 50 na godzinę.
This is nuts.
To szaleństwo.
Here comes the finish line.
Nadchodzi linia mety.
Yay, that's a win for me.
Zwycięstwo.
It's a bit weird. So it's limited.
To było dziwne.
So they've actually gone and limited it in reverse.
Ma jakiś ogranicznik.
It makes no difference to the motor, does it?
To dziwne, że ma ogranicznik na wstecznym, bo przecież to nie robi żadnej różnicy dla silnika, prawda?
How good would it be if you could do launch with reverse?
I don't know, but you've lost one.
Nie wiem, ale przegrałeś.
Yay, here he is.
Another made-up Matt Watson race.
Kolejny zmyślony wyścig Mata.
Now we have a brake test from 70 miles an hour.
Teraz test hamowania od 110 na godzinę.
When we reach the line, emergency stop.
Kiedy dotrzemy do linii, pełne zatrzymanie.
The truck which stops its shortest distance wins.
Ten, kto zatrzyma się najszybciej, wygrywa.
Has your hat come off again?
Znów spadł ci kapelusz? Tak, ale chyba byłem zbyt entuzjastyczny.
Yeah, but I think I was enthusiastic.
Can you put it back on, please?
Możesz założyć go z powrotem?
Sake.
Back on, hat back on.
Załóż kapelusz.
It is on.
Założyłem.
Yeah, lovely, lovely. I like you in that.
Cudownie.
It suits you.
Podobasz mi się. Pasuje do ciebie.
I'm not having a very good day. There is one last thing I want to do.
Nie mam zbyt dobrego dnia. Jest jedna jeszcze rzecz, którą chcę zrobić.
I thought this race would be quite good. Me on tarmac, you on dirt, first to 100 metres.
Taki wyścig będzie niezły. Ja na asfalcie, ty na szutrze. Do 100 metrów.
Yeah, okay.
Okej. I musisz używać odpowiedniej procedury startu.
And you've got to use proper launch control.
I know, <laughs> that's what I'm worried about.
Tym się martwię.
See what happens, right?
Zobaczymy, co się stanie.
Whoa. Come on! Listen, listen, listen.
No dobra, słuchajcie, zawsze ścigamy się do 2 z 3.
We always do best 2 out of 3. Come on, give me one more go.
Daj mi jeszcze jeden wyścig.
<sighs> Okay.
No dobra.
<laughs>
How was that for you? Was it sketchy?
Jak ci poszło, byłeś niepewny?
No, to be fair on this thing, it's amazing.
Nie, szczerze mówiąc, było niesamowicie.
I mean, it's proper loose, but this thing's just
To znaczy, tutaj radzi sobie gorzej, ale jest niesamowity.
I reckon I can get a better launch. I ran it close.
Myślę, że uda mi się lepiej.
<laughs>
Come on!
Mam cię.
I had you then.
Optimistic launch, Mr.
Optymistyczny start, panie Watson, muszę to przyznać.
Watson, but I'll give it to you.
No, może trochę oszukałem.
Might have been a bit cheeky. Okay, come on.
Dobra, daj spokój, ten będzie decydujący.
This is the decider though, yeah? <laughs>
Yeah, this is the decider.
Oh, no!
Come on! <laughs>
Crap!
No nie.
Ah, you won.
Wygrałeś. Panie Watson, oświadczam, że cię pokonałem.
Mr. Watson, I do declare I beat y'all.
<laughs> That was a brilliant accent.
Genialny akcent.
<laughs>
Będziesz nosił ten kapelusz przez resztę dnia?
So then what exactly happened?
Więc co się stało w wyścigu na 100 metrów?
Over the standing 100 metre race, the Tesla won.
Tesla wygrała. Przekroczyła linię mety w 5,1 sekundy.
It crossed the line in 5.1 seconds. The Ford took 5.4 seconds.
Fordowi zajęło to 5,4 sekundy.
Anyway, I hope you enjoyed the video.
Tak czy inaczej, mam nadzieję, że film wam się podobał.
If you did, give it a like. Let me know what you think of the Cybertruck by voting in the pinned comment.
Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i daj mi znać, co myślisz o tej Tesli i oczywiście też o tym Fordzie.
Click on the video windows for some more videos, and on the Carwow logo to go to CarWow and see how these cars quarter mile times compare to everything else in their drag race.
Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów z Teslą i nie tylko, to zajrzyj na nasz kanał carwow Polska, tam czekają na was wszystkie filmy, jak nazwa wskazuje, w języku polskim.
Sorry, the trucks.
Sprawdzaj koniecznie.
Anyway, go do that.
Dzięki. Narka.